Jo, siemanko, witajcie, jestem Jasiu, a to kolejny odcinek <clears throat> z Survivalu na moim kanale. Um, jak widzicie tutaj um, nagrywam od razu po skończeniu ostatniego odcinka, tutaj sobie zbroję zaraz zrobię. Gdzieś tutaj, prawda, o to sobie zrobię, założę spodnie od razu i jeszcze sobie buty, nie, jeszcze na buty to mi nie starczy. Za chwilę mi będzie starczyć na buty. I będziemy mieli całą, um, całą żelazną zbroję. Tak na sam początek, nawet nieźle, jeżeli o to chodzi. Um, o, dajcie, dajcie to. Um, I potem to już nie będę robił tego. Um, nie będę robił hełmu jak na razie. I zrobię sobie wiadro na przykład, żeby zrobić ten generator stone'a tutaj gdzieś obok domu. Um, potem zrobię bardziej rozbudowany generator stone'a. Um, o, daj mi, trój, daj mi trzecie i... No to w sumie to sobie zostawię. Um, hmm. Nie mam tylko... Dobra, to ja pójdę sobie spać i się widzimy za chwilę. Dobra, jesteśmy już wstał nowy <laughs> dzień w Minecrafcie. Mm, ja sobie jem bułeczkę. Bardzo dobrą bułeczkę. Ja robię sobie szybkie wiadro. Szybkie wiadro. Lecę po... Mm, ile mam? Hmm. Dobra. O, ty morderca, nie wejdziesz do villagera, ty. Przestał się fajczyć, no się przestał fajczyć, okej. Okay. <laughs> Ja sobie weźmiemy trochę wody z plantacji. Albo nie, nie stąd. Stąd. Okej. Dobra, i zrobię gdzieś, nie wiem gdzie. Tutaj sobie zrobię generator stone'a. No, no w sumie tu mogę zrobić ten generator stone'a. To zrobimy tak, tak, tak. Póki co będzie z granitu. Z jakichś randomowych bloków, bloków potem zrobię mm, z innych bloków. I to gdzie była lawa? Chyba, o, tam jest lawa, dobra. To idziemy po tą la lawę. Żebym teraz gdzieś nie spadł. Bo trochę lipa była. O, tu jest, tu jest nasz um, przeciwnik. Dobra, bierzemy trochę lawy. I to jest na, na ten, na taki ten. Na jedną kratkę. No a później jak będziemy mieli kratkę, to spenetrujemy bardziej <laughs> tą dziurę tutaj. A my jak na razie sobie robimy tutaj generator stone'a, żeby nie chodzić tam po jaskiniach, nie wydobywać tego um, kobla cały czas tak bezmyślnie. Dobra. Daj mi to. Tutaj tak robimy, tak, ojejku. Trochę przyladżyło, tak, tu wylejemy sobie lawę. Nawet spoko. Mamy generator stone'a, ciekawe czy działa, działa. Działa pięknie jak należy. Nie zawsze wszystko leci do mnie, tylko pada czasem do, do lawy, co nie jest takie fajne.
Ale przynajmniej będziemy mieli kobla. Przynajmniej będziemy mieli kobla, przynajmniej będzie, będzie można robić. Potem jak zdobędę redstone, to zrobię lepszy generator, większy o wiele generator stone'a. To później zobaczycie w innych odcinkach. Tu mi się jeszcze żelazo przepala. Sobie zrobię um, drugi, to raz, dwa, raz, dwa, trzy, dobra. I zrobimy tak. I potem jak napotkamy jakąś fajną... Musiałem, musiałem się zamknąć, poczekajcie, tutaj sobie tak zrobię. Tym razem koblem, żeby nie było łatwo do wykopania. No tutaj sołtys. Tutaj mamy sołtysa. Ale sołtys to też tak słabo sprzedaje. O ty w duszę! Aż patrz! Patrz, patrz! Gin ty! Gin tu będziesz villagerów bił, ty! Nie, nie ma bicia moich y, tutaj villagerów, bo to, bo to niedobrze jest. Okej, no my tu sobie wykopiemy teraz drzewo, bo mało mam drewna. Um, nie pamiętam, czy w poprzednim odcinku mówiłem, ale na, chyba mówiłem, ale nawet jeżeli nie mówiłem, to powiem jeszcze raz. Um, jest nowy harmonogram odcineczków, będą dwa odcinki w tygodniu, dwa odcinki w weekend. Um, to więc ja sobie, ja, ja teraz nagrywam, um, to jest drugi odcinek, e, który pojawi się um, prawdopodobnie podczas tygodnia, ponieważ w poprzednim weekend pojawił się tylko jeden odcinek, a miały być dwa, trzy odcinki w tygodniu i dwa w weekend, co było tro-, trochę dla mnie za dużo, bo musiałem nagrywać i obrabiać i, i trochę, trochę, tro, no trochę to było dla mnie za dużo, jak już o tym właśnie mówiłem. Teraz dla mnie to jest lepiej, bo mam jeden dzień e, przeznaczony na, na nagrywanie dwóch odcinków, potem e, tego samego dnia obrabiam jeden z nich, e, następnego dnia obrabiam drugi z nich i jeszcze następnego dnia... O Jezu, lag! O Jezu, i to jaki lag! O żeż ty w mordę jeża! Przecież to przez chwilę było na jeden dwa F P S, no to masakra jakaś. Będzie też seria um, survival na multiplayer, ale ja tam już sobie gram tak, tak bardziej sobie gram, um, na live streamach sobie będę grał i co do live streamów to powiem później, um, ale powiem, ale też powiem, ja sobie wyrzucę, o, tam jest węgiel, ale dobra, nieważne, nie chcę mi się tego węgla zbierać. Tylko coś takiego, jak na hide and seeku, jak się gdzieś schował. Tam jest ta nasza wspaniała <laughs> wioska, którą, obok której się dosłownie, prawie dosłownie ym, zrespawnowaliśmy. No tam był spawn, respawn świata. No sobie zbiorę sadzonki i zahaczę o te drzewa, które tutaj, o te miejsca drzew, które tutaj ścinałem. Może będą jakieś sadzonki, które nam się przydadzą, prawda, bo to bardzo fajna rzecz, takie sadzonki. O, tu już mamy dwie.
Twelve seconds later.
O Jezu, przepraszam was bardzo. No ale jak już mówiłem w poprzednim odcinku, em, który pewnie już wjechał na kanał, em, mam po prostu lekkie przeziębienie i tam są krowy. Tam są krowy, tu jest następna lawa i są króliki i tam jest strasznie wielka góra, na której nie wiem co będzie, może będzie jakaś jaskinia, tu jest jaskinia jakaś, którą sobie teraz zobaczę. Może będzie węgiel, żelazo, może będzie coś fajnego. Może nawet będzie głęboka, to pójdziemy. Um... O, żeś ty! Giń! Tu jest jeszcze creeper! Spieprzaj! Tu lawę słyszę. Nie buchnął. Nie buchnął, zrobił trochę większą, dał mi kobla za frikasa. Bardzo ci dziękuję. Mm, ale, no ale, ale, ale mi to jak na razie nie jest potrzebne. Idziemy szybko po te krowy. Ile mam drewna? czterdzieści. Spoko, no, na jakieś dwa staki wystarczy. Daj mi, kurde, mięso, bo cię zaraz wezmę. No to tą krowę sobie zostawimy, bo, bo będę chciał mieć hodowlę zwierzę, zwierząt. Zrobimy w innych odcinkach. Um, z czasem będzie się zmieniało, prawda? Będę bardziej rozbudowywał tutaj może wioskę, może się przeprowadzę z tej wioski w ogóle. Nie wiem, jak to jeszcze będzie. E, tutaj w tle możecie słyszeć bajkę jakąś, jakieś tam pokrzykiwania albo jeszcze gorzej hałasy. Um, przepraszam was za to, ale brat e, ogląda bajkę tutaj obok. O, ilaczek był. Mhm. I tutaj brat ogląda bajkę, e, ogląda Tarzana, więc pozdrówcie brata. E, nie da się, czekajcie, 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 ja tam pójdę mu ściszę, tak więc widzimy się po cięciu. Dobra, już jestem szybko po cięciu. Um, musiałem tylko ściszyć bratu bajkę um, i mam trochę mało mięsa. O, tam chyba gadają ze sobą. No patrz, jak się patrzą na siebie. Nie no, kurde, romantycznie się robi po prostu. <laughs> Nieważne. Um, dobra, co ja chciałem dzisiaj zrobić? Nie pamiętam, co chciałem dzisiaj zrobić, szczerze mówiąc, nie miałem planów na następny odcinek. Zobaczę, czekajcie, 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 tak sobie zrobię, tu postawię, o. A, i tu jest mój generator kobla. W sumie generator kobla można by zrobić trochę inaczej. Można by tu zrobić coś a la stoniarka, yy, czyli że yy, tu kobl, tu, czy nie, tu, tu kobl, tu lawa, tu kobl, tu lawa, tu kobl, tu lawa, tu kobl. I tu będę normalnie pusta kratka, zaraz wam pokażę, jak to, jak to może wyglądać. Tu tak, tu tak, tu tak, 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 tak. I tu normalnie będzie <clears throat> ta Dziura. I, i będzie można coś takiego zrobić. Wejść tak i, i przejść do następnego i tak kopać cały czas. No nie wiem, myślę, że wydaje mi się, że fajny pomysł. Naprawdę, jeżeli o to chodzi, to ja sobie zniszczę, poniszczę sobie trochę te rzeczy, bo tutaj niepotrzebne mi są trawy tutaj jakieś bujne, porośnięte trawy do pasa. Dobra. Okej. Ojejku, trochę, trochę ladży, trochę ladży, ale no nieważne. Póki co. Dobra, to ja, ja może sobie to zdesać, zrobię tutaj tą wodę. Mhm. Jezu, daj to. Daj to. Okej. Okay. E, nie, coś mi nie wyszło. <laughs> Tak, coś mi nie wyszło, coś mi totalnie nie wyszło. A czekajcie. No, no nie wyszło mi, no nie wyszło mi. Kurde, trochę się pomyliłem. Ech. Jeżeli na przykład chcecie, żebym tam o czymś wam tam opowiedział e, na odcinku, to piszcie, prawda, w komentarzach, to, to opowiem. Coś, nie? I mam jeszcze jedną sprawę taką do odcinka, tutaj się zlagowało, tak więc e, mogę to powiedzieć, to się już odlagowało. Dawaj mi tutaj to. Tak, tak. Mamy dwa wiaderka wody. I tą sprawą jest mianowicie to, że chciałem pozdrowić dwie osoby dzisiaj, na dzisiejszym odcinku. Są to e, dwie dziewczyny. E, moja psiapsiła, <laughs> najlepsza, czyli taka jedna z najlepszych e, przyjaciółek. Lag. Niemiłosierny lag, no kurde, mol, panie, co to ma być? Się ladży, ten komputer mnie po prostu nie kocha. On mnie nie kocha. Ewidentnie mnie nie lubi. No nie można nawet dirta, no, spokojnie, albo, albo stoniarek, no nie można, no nic, nic, nic nie można zrobić. Już zachód słońca zachodzi, tak więc my zaraz się będziemy chować do domku. E, tak, w którą stronę ja idę? <laughs> To jest lawa. Dobra. Ym, w sumie, w sumie to można wydo-, wydobyć, czyli zebrać dwa wiaderka lawy. Okej. Ale skla, my friend. Ale skla i jedzenia nie ma. Lipa! Skończyło się jedzenie! Właśnie ty, lipa! I to jaka? <laughs> A tu jest taki, tu będzie taki <laughs> na razie prowizoryczny o, kompleks stoniarek. Dobra. I weźmiemy tak o stąd, o. I szybko jeszcze polecimy tutaj, zanim się potworki jakieś zrespawnują, a i tak pewnie za chwilę się zrespawnują, no już się spawnują potwory. Już tam jest creeper, już tu widzę właśnie creepera. Bierzemy szybko to i uciekamy, żeby nas tutaj ktoś nie wepchnął do tej lawy.
Dobra. Wiem, że w tle pewnie słychać hałas. Poczekajcie, poczekajcie chwilę.
Two thousand years later.
Dobra, dobra, już jesteśmy po cięciu. Tutaj mi <laughs> mama na chwilę wbiła do pokoju. Zapomniała, że nagrywam. Nieważne. W ogóle nieistotne póki co. Zobaczymy, jak to działa, tak? No działa gites. No bardzo, no nie mogę przejść. No o, okej, mogę przejść. Jezus Maria, co to się stało? Ale to się nie, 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 nie zabiera się tego, tam jest moja... Kurde, jak mi tak będzie lagować i będę biegł na tych stoniarkach, to się boję, będę bał, że się, że wpadnę do lawy, no bo to po prostu... To, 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 to się da wpaść do lawy. Potem i tak to rozbuduję, że nie będzie tutaj tyle tego, tylko będzie po prostu... A to wam pokażę, poczekacie, zobaczycie, będzie wszystko, będzie, będzie i duża farma automatyczna, będzie i stoniarka bardzo, bardzo fajna, szybka, wydajna. I wam też zrobię przedstawienie, jak to zrobić właśnie na survivalu. <clears throat> No więc my pójdziemy spać i widzimy się po cięciu. Dobra, już jestem po cięciu. Um, tutaj mam, przepaliłem sobie jedzen, jedzo, jedzenko. Aha, jedzenko. Brawo, Janek. Um, o, tutaj zrobimy skrzynki. O, tu zrobię tak, o. I potem... Cholera, i teraz nie wiem, jak postawić dwie skrzynki. No, nie, dobra, to już, już jako, jako tako kumam. Szczerze mówiąc, dobra, tutaj sobie narobię jeszcze trochę desek. Porobimy skrzyneczki. Na razie to sobie dwie o tak zrobimy. Raz, dwa, jeszcze jedną dużą. I pochowamy wszystkie niepotrzebne rzeczy, takie jak to, to, to na przykład. Póki co to, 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 to. I to. Dobra, ja, ja sobie pójdę z, z, pozbierać plony tutaj moje. Ja tylko tutaj moje, prawda, wejście do domu, żeby mi się tu żadny jakiś villager nie wkradł do domu i nie, z... i nie zakosił mi czegoś ze skrzynki, jak to czasem bywa. Ja wiem, że tak nigdy nie bywa, ale czasem bywa. Dobra, zbieramy szybko zboże, zboże, zrobimy sobie chleb. Będę jadł chleb. Będę jadł chleb. Będzie, będzie fajnie, bo będę jadł chleb. Zbieramy szybko tutaj chlebiks. Żeby sobie zrobić chlebiks. Dobra, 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 cyk, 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 cyk. Piszcie w komentarzach, czy podoba wam się w ogóle taka seria, czy wolicie, żeby, e, żebym znalazł jakiś, żeby na przykład grał na, serwie, na serwerze Bobixa, na Westcrafcie, na którym są działki i na który czasem właśnie też Bobix wpada.
rozdawać swoje główki, czy, czy nie robić serii z, ze survivalu, tylko, zro-, tylko poczekać, aż wyjdzie Optifine na jeden dziewięć i zrobić serię z Optifine'a. Znaczy, Jezus, no, Boże święty, z Optifine. <laughs> I zrobić serię z jeden dziewięć z Optifine'em już lag, żeby, żeby no nie, nie za bardzo ladżyło podczas nagrywania, ale no to jest już wasza decyzja, szczerze mówiąc. Karta, kartofelny, kartofelny są. Szybko lecimy kartofelnem. O tak, kartofelek. Kurde felek, kartofelek. Kurde felek, kartof, kar, kartofelek. Dobra, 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 ja to szybko zabieram. W weekend poja-, pojawi się, poczekajcie, poczekajcie, tak żeby to jakoś dobrze, dobrze za, ym, za, e, czekajcie, bo się nie mogę wysłowić. Żeby to jakoś dobrze zrobić, em, to w, teraz na samym początku uka-, ukażą się bli-, ukaże się S G normalne, em, potem, e, Survival i potem jedne Skywarsy w tygodniu i tutaj się lagi, bo ten komputer mnie nie kocha. <laughs> Po prostu ja nie, nie wiem, co się dzieje. No, komputer mnie nie kocha. Ja, ja go lubię, ja o niego dbam, żadnych wirusów nie ma. A, o, tutaj nie ma. Dobra. I jest. Wszystko osiemnaście chlebków, bardzo fajnie, jest co jeść. Są te. Ja jeszcze sobie zablokuję. I w sumie będziemy mogli kończyć odcinek i się będziemy widzieli na Survival Games, to znaczy tak na serio to będziemy się widzieli na Skywarsach, ponieważ ten odcinek pojawi się w weekend. Tak więc co? Myślę, że my możemy się żegnać, tak więc e, zostawcie, zostawcie łapkę w górę, e, subskrybujcie materiał, znaczy subskrybujcie mój kanał, e, udostępniajcie, dodawajcie do ulubionych, po-, pokazujcie znajomym, żeby mnie tam trochę jakoś, wiecie, udostępnić, nie? E, komentujcie właśnie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Ja byłem Jasiu, to był Survival Single Player. No i do zobaczenia, trzymajcie się.